Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się utworem, który zyskał drugie życie dzięki internetowi. A mianowicie chodzi o utwór Zlada pod tytułem Elektronik Supersonik five, four, three, one, Off Blast! Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu: I small, F moll, Gis-dur i Dis moll. I bicie, jakie mamy, to jest to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. I lecimy sobie. Dwa razy jest Ice, dwa razy F, dwa razy Gis i dwa razy Dis. I to tak naprawdę jest cała piosenka, bo tam wszystkie w sumie zwrotki, refreny idą tak naprawdę na tych akordzikach, tylko musicie obczaić, kiedy są przerwy, bo on tam często robi właśnie jakieś przerwy superanckie, eleganckie odliczania i różne dziwne rzeczy, e, więc to już zostawiam wam.
Fly away in my space rocket. You no need put money in my pocket. The door is closed, I just lock it. I put my port plug in your socket. The sun and sky is bright like fire. You and me gets higher and higher. Cut off communication wire. Only thing can stop us is flat tire.
I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Posłuchajcie, jest genialny kawałeczek. Drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na razie trzymajcie się, papatki.